Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, koń, który utknął. <laughs> Nie mogę tak stać. <laughs> Sz, Peggy, mama jest tutaj. Myślę, że ona zaraz...
A, a, psik!
<laughs> Kichnie!
Od czegoś strasznie kicham. Czy to na pewno są zabawki?
Surykatka! Sz, jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Pewnie, że rozumiesz.
O,
Stój, Monty!
chyba zaraz znów... O, psik! Kichnę! O, słodki, wygląda jak prawdziwy.
Ja nie jestem słodki!
Ależ jesteś!
A, potrzebuję pomocy. Pójdziesz ze mną?
A pingwinek popilnuje kichania. Sz, oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
Dziś jest dzień zabaw, ale my mamy tu problem.
Co się stało, Monty?
Chcieliśmy pojeździć na wielbłądzie, ale Colin jest marudny.
Myślałeś o kucykach?
Super pomysł, gdybym miał kucyka.
Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Herbert, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.
<laughs> Witaj, Herbert.
Och, dzień dobry, Wissper. W czym mogę pomóc?
To Monty. Potrzebuję cię.
Witaj, Monty.
Siema, Herbert. E, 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 czy ty e, umiesz jeździć jak kucyk?
O, nie jestem kucem, ale potrafię jeździć.
O, to wspaniale! Zbiórka, zbiórka! Kto pierwszy chce się przejechać na Herbercie?
Nie, nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę.
Och, nie wstydźcie się.
Uwaga! W nogi!
W nogi!
O.
Monty, może jak zobaczą, że my jeździmy.
Tak! Hej, surykatki! Popatrzcie na to!
Jak oni tam weszli? Dla mnie za wysoko.
Może ty ich przekonaj, Herbercie.
Ha, to wspaniały pomysł, Wissper. Ha, ha. Ale jak?
Włóż głowę do tamtej dziury.
O, świetnie. No dobrze, nazywam się Herbert.
No, jesteś kucykiem olbrzymem!
O, nie, nie, skąd? Jestem koniem, wielkim i powolnym. I chciałem was zabrać na przejażdżkę.
Ale możemy pospadać.
Jeszcze nikt nie spadł z mojego grzbietu.
Więc będziesz na nas uważał?
<laughs> Tak, kolego.
Eee, może spróbujemy.
Tak!
Wyciągnij już głowę, Herbert!
O nie! Utknąłem, Wissper!
Jedziemy! Jazda! Teraz ja! Teraz ja! Teraz ja! Ja chcę!
Ale biedny Herbert utknął!
Uwaga! Wszyscy go łapiemy! Raz, dwa, trzy i już!
O, o, I nic z tego.
Potrzebny nam ktoś bardzo silny!
Tak, Herbert! E, ale on utknął.
Monty! To rozwiązanie!
Czyżby?
Mały, możesz połaskotać jego nos?
O, o, łaskocze, przestań, albo...
Gili, gili, Herbert!
O, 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 a, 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 psie!
Kichniesz?
O, u, o.
Udało się!
O, <laughs> kto chce się przejechać?
Ja, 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 ja.
Dobrze. <laughs> Trzymajcie się.
Fajna zabawa?
Najlepsza na świecie, Wissper!
Na Herbercie w siną dal, dziś jedziemy sobie tak.
Musimy wracać do domu, Herbert!
<laughs> Wybaczcie mi, ale muszę wracać.
Pa, Monty!
Dzięki, Wissper!
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Gdzie się podział ten słodziak? Zakopał się w piaskownicy?
Nie! Poszedł przejechać się na koniu.
<laughs> Och, Wissper! O, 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 psiek! O, to pewnie kwiaty.
Wissper, wissper.
Juhu!
Wissper, wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, wissper. Wissper, wissper.